Cukrzycy, czy witaminy pomagają wam, czy po cichu szkodzą? Każdego dnia miliony ludzi przyjmują suplementy, myśląc, że robią coś dobrego dla swojego zdrowia. Jednak niewielu zdaje sobie sprawę, że niektóre witaminy mogą w rzeczywistości podwyższać poziom cukru we krwi, uszkadzać nerwy i obciążać nerki. W tym filmie przyjrzymy się bliżej trzem niezbędnym witaminom, których każdy cukrzyk potrzebuje, aby chronić swoje serce, obniżyć poziom A jeden C i poprawić wrażliwość na insulinę, a także trzem witaminom, których należy unikać, ponieważ mogą one niepostrzeżenie pogarszać cukrzycę i sprzyjać powikłaniom. Jeśli więc poważnie myślisz o ochronie swojego zdrowia, obejrzyj ten film do końca. Może to całkowicie zmienić sposób, w jaki stosujesz witaminy. Zacznijmy od trzech najważniejszych witamin, które każdy cukrzyk powinien przyjmować codziennie, aby chronić poziom cukru we krwi, nerwy i najważniejsze narządy. Zacznijmy od tej, której organizm po cichu pragnie najbardziej. Po pierwsze, witamina D. Witamina D odgrywa cichą, ale potężną rolę w życiu cukrzyków. Nie chodzi tylko o zdrowie kości. W przypadku osób kontrolujących poziom cukru we krwi, witamina D ma bezpośredni wpływ na reakcję organizmu na insulinę, zwiększając wrażliwość komórek, dzięki czemu glukoza może przedostawać się z krwi do mięśni i narządów, gdzie jest potrzebna. Niski poziom witaminy D jest ściśle powiązany z pogorszeniem insulinooporności, wyższym poziomem H B A jeden C, a nawet zwiększonym ryzykiem zachorowania na cukrzycę typu drugiego. W sercu pomaga regulować ciśnienie krwi i wspiera elastyczność naczyń krwionośnych, która często jest upośledzona u diabetyków. W układzie nerwowym łagodzi stany zapalne, które uszkadzają zakończenia nerwowe, co pomaga zmniejszyć pieczenie i drętwienie, które wielu diabetyków odczuwa w stopach i dłoniach. Chroni również komórki nerek przed zmianami włóknistymi, wspierając funkcję filtrującą, szczególnie we wczesnych stadiach cukrzycowej choroby nerek. Wpływa nawet na nastrój. Wiele osób z cukrzycą i niskim poziomem witaminy D boryka się również z depresją, złym snem i zmęczeniem, co jeszcze bardziej utrudnia prowadzenie zdrowego trybu życia. Zalecana dzienna dawka dla dorosłych wynosi od sześciuset do ośmiuset jednostek międzynarodowej, ale wielu ekspertów sugeruje tysiąc do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowej dziennie dla diabetyków lub osób z niskim poziomem we krwi, zwłaszcza w klimacie północnym lub w miesiącach zimowych. Źródła pokarmowe mogą pomóc wypełnić tę lukę, ale nie są wystarczające same. Największym źródłem witaminy D jest łosoś, który zawiera około pięćset siedemdziesiąt jednostek międzynarodowych w osiemdziesięciu pięciu gramach, natomiast sardynki dostarczają około pięćset siedemdziesiąt jednostek międzynarodowych w osiemdziesięciu pięciu gramach, dwieście siedemdziesiąt jednostek międzynarodowych w dwóch małych rybach. Żółtka jaj zawierają około czterdzieści jednostek międzynarodowej w jednym żółtku, a wątroba wołowa około czterdziestu dwóch jednostek międzynarodowej w trzech plasterkach.
Wzbogacone mleko lub mleko roślinne mogą dostarczyć sto jednostek międzynarodowej w jednej filiżance w zależności od marki. Aby lepiej wchłonąć witaminę D z pożywienia, należy ją łączyć ze zdrowymi tłuszczami, ponieważ jest to składnik odżywczy rozpuszczalny w tłuszczach. Oznacza to, że jajecznica z oliwą z oliwek, grillowany łosoś z awokado lub szklanka wzbogaconego mleka migdałowego wraz z przekąską z mieszanki orzechów mogą pomóc organizmowi wchłonąć więcej tej niezbędnej witaminy. Ponieważ wiele osób nie ma wystarczającej ekspozycji na słońce, zwłaszcza osoby starsze lub o ciemniejszej karnacji, suplementy stają się ważne. Obecnie popularnym i niedrogim rozwiązaniem w Stanach Zjednoczonych są kapsułki żelowe zawierające trzydzieści dwa tysiące jednostek międzynarodowych witaminy D, które są łatwe do połknięcia. Dwie krople płynnego preparatu Thorne Research Vitamin D K stanowią silną kombinację, która pomaga również zapobiegać odkładaniu się wapnia w tętnicach, co jest ważne dla zdrowia serca. Tabletki Nature Vitamin D trzydzieści jeden tysięcy jednostek międzynarodowych są szeroko dostępne w aptekach i często polecane przez lekarzy. Suplementy te działają najlepiej, gdy są przyjmowane wraz z posiłkiem zawierającym tłuszcz, takim jak obiad lub kolacja. I nie powinny być przyjmowane wraz z suplementami bogatymi w wapń, chyba że zaleci to lekarz. Chociaż witamina D jest niezbędna, jej nadmiar może być szkodliwy, zwłaszcza gdy jest przyjmowana w dużych dawkach przez długi czas. Nadmierna suplementacja może prowadzić do wysokiego poziomu wapnia we krwi, znanego jako hiperkalcemia, która może powodować nudności, wymioty, kamienie nerkowe i osłabienie mięśni. Dlatego nie należy przekraczać dawki cztery tysiące jednostek międzynarodowych dziennie, chyba że lekarz zaleci inaczej. Przyjmowanie wysokich dawek witaminy D przez wiele miesięcy bez monitorowania jej poziomu we krwi może również obciążać nerki i zwiększać poziom wapnia w moczu, co jest niebezpieczne dla osób już cierpiących na wczesną neuropatię cukrzycową. Kolejnym błędem jest ignorowanie tłuszczopochodnego charakteru witaminy D i przyjmowanie jej z wodą lub na pusty żołądek, co prowadzi do słabego wchłaniania i utraty korzyści. Po drugie, witamina B dwanaście. Witamina B dwanaście jest niezbędna dla każdego cukrzyka, zwłaszcza dla osób długotrwale leczonych metforminą, która obniża wchłanianie witaminy B dwanaście. Niedobór tej witaminy może po cichu uszkadzać organizm od wewnątrz, pogarszając insulinooporność, spowalniając regenerację nerwów, a nawet zwiększając ryzyko chorób serca. U diabetyków zmagających się ze zmęczeniem, mrowieniem rąk lub stóp, zaburzeniami równowagi lub zaburzeniami pamięci, ukrytą przyczyną może być niski poziom witaminy B dwanaście.
Witamina ta odgrywa kluczową rolę w produkcji czerwonych krwinek, syntezie D N A i utrzymaniu ochronnej powłoki wokół nerwów. Bez wystarczającej ilości witaminy B dwanaście nerwy zaczynają się zużywać i nieprawidłowo funkcjonować, co prowadzi do cukrzycowej neuropatii lub jej pogorszenia. Wpływa ona również na poziom homocysteiny, którego podwyższony poziom może powodować sztywnienie tętnic, zwiększając ryzyko zawału serca lub udaru mózgu. Jeśli chodzi o nerki, niedobór witaminy B dwanaście może przyczyniać się do zwiększonego stresu oksydacyjnego, obciążając już i tak wrażliwe nerki cukrzyków. Kilka badań pokazuje, że optymalizacja poziomu witaminy B dwanaście może poprawić kontrolę H B A jeden C poprzez wspieranie funkcji mitochondriów i metabolizmu energetycznego, ułatwiając organizmowi bardziej efektywne wykorzystanie glukozy. Typowe dzienne zapotrzebowanie na witaminę B dwanaście dla dorosłych wynosi około dwa przecinek cztery mikrogramów, ale diabetycy, zwłaszcza osoby starsze lub przyjmujące leki takie jak metformina, mogą potrzebować jej więcej. Naturalne źródła tej witaminy pochodzą głównie od zwierząt, dlatego wegetarianie i weganie powinni zwracać uwagę na jej niedobór. Najbogatszym źródłem jest wątroba wołowa, która zawiera około siedemdziesiąt przecinek siedem mikrogramów w trzech porcjach, znacznie powyżej dziennego zapotrzebowania. Kolejne miejsce zajmują małże, które dostarczają około osiemdziesięciu czterech mikrogramów w zaledwie trzech uncjach. Łosoś zawiera cztery przecinek osiem mikrogramów w filecie, a tuńczyk około dwa przecinek pięć mikrogramów w trzech uncjach. Wzbogacone płatki zbożowe, choć przetworzone, mogą dostarczyć od jednego i pół do sześciu mikrogramów w porcji. Są one szczególnie przydatne dla wegetarian. Ważne jest, aby spożywać te produkty w postaci, która zachowuje ich zawartość witamin. Należy unikać nadmiernego gotowania lub smażenia w głębokim tłuszczu i zamiast tego spróbować gotowania na parze, pieczenia lub lekko smażenia na patelni. Witamina B dwanaście jest rozpuszczalna w wodzie, więc nie gromadzi się w dużych ilościach w żywności pod wpływem ciepła, ale długie gotowanie może nadal zmniejszyć jej skuteczność. Gdy sama żywność nie wystarcza, szczególnie w przypadku osób starszych lub osób z problemami z wchłanianiem, suplementy stanowią niezawodne wsparcie. Tabletki Nature's Bounty B dwanaście tysięcy mikrogramów rozpuszczają się pod językiem i są szeroko dostępne w aptekach w Stanach Zjednoczonych. Jarrow Formulas Methyl B dwanaście pięć tysięcy mikrogramów to preparat o wyższej dawce, który pomaga w szybszej regeneracji nerwów, szczególnie u osób wykazujących objawy niedoboru.
Do łagodnej codziennej suplementacji dobrze sprawdzają się pastylki Solar Vitamin B dwanaście tysięcy mikrogramów, które są łagodne dla żołądka. Wszystkie te suplementy zawierają metylokobalaminę, aktywną formę witaminy B dwanaście, która jest bardziej przyswajalna i lepiej wchłaniana przez organizm. Większość osób dobrze ją toleruje, ale zaleca się przyjmowanie jej wcześnie rano, ponieważ witamina B dwanaście dodaje energii i może zaburzać sen, jeśli zostanie przyjęta zbyt późno. Chociaż witamina B dwanaście jest rozpuszczalna w wodzie, a jej nadmiar jest zazwyczaj wydalany z moczem, przyjmowanie bardzo dużych dawek przez długi czas bez nadzoru lekarza może powodować problemy. Nadmierne stosowanie może prowadzić do trądziku, łagodnych zaburzeń trawienia lub w rzadkich przypadkach pogorszenia pracy nerek u osób z zaawansowaną chorobą nerek. Należy również unikać samodzielnego diagnozowania niedoboru witaminy B dwanaście i rozpoczynania suplementacji wysokimi dawkami bez wykonania badań, ponieważ maskowanie objawów może opóźnić leczenie innych schorzeń. Osoby chore na cukrzycę, które przyjmują leki zmniejszające kwasowość, metforminę lub stosują dietę wegetariańską, są szczególnie narażone i powinny sprawdzać poziom witaminy B dwanaście co najmniej raz w roku. Po trzecie, witamina C. Witamina C zapewnia cukrzykom silną i wielopoziomową ochronę, jeśli jest stosowana we właściwy sposób. Zalecane dzienne spożycie wynosi siedemdziesiąt pięć miligramów dla kobiet i dziewięćdziesiąt miligramów dla mężczyzn. Jednak cukrzycy często potrzebują od pięciuset do tysiąca miligramów dziennie, ponieważ ich organizm jest narażony na większy stres oksydacyjny i wolniejsze gojenie. To, co sprawia, że witamina ta jest tak niezbędna, to jej rola w poprawie wrażliwości na insulinę. Pomaga ona insulinie działać wydajniej, co oznacza, że glukoza lepiej wchodzi do komórek, a to prowadzi do łagodniejszej kontroli poziomu cukru we krwi. Kilka badań klinicznych wykazało, że witamina C może obniżyć poziom H B A jeden C nawet o jeden procent, zwłaszcza u osób ze słabo kontrolowanym poziomem cukru we krwi. Pomaga to zmniejszyć ryzyko powikłań związanych z przewlekłym, wysokim poziomem glukozy, w tym uszkodzeniem nerek, oczu i nerwów. Witamina C znana jest również z tego, że znacznie zmniejsza skoki glukozy po posiłkach, spowalniając wzrost poziomu cukru we krwi podczas rozkładu węglowodanów. Jej silne właściwości przeciwutleniające chronią delikatne naczynia krwionośne, które często ulegają stanom zapalnym u diabetyków, co czyni ją ważnym sprzymierzeńcem zdrowia serca. Wzmacnia również naczynia włosowate i zmniejsza sztywność tętnic, co może obniżyć ryzyko wystąpienia nadciśnienia i udaru mózgu. Pacjenci z cukrzycą, którzy regularnie spożywają wystarczającą ilość witaminy C, często zauważają poprawę krążenia w dłoniach i stopach, rzadsze skurcze, a nawet lepsze gojenie się ran.
Witamina C wspomaga zdrowie nerwów, łagodząc stany zapalne i naprawiając uszkodzenia oksydacyjne, co może zmniejszyć mrowienie, drętwienie lub pieczenie nóg i stóp. W przypadku nerek witamina C wspomaga detoksykację i obniża poziom markerów uszkodzeń oksydacyjnych, które w późniejszych stadiach prowadzą do neuropatii. Aby uzyskać wystarczającą ilość witaminy C w naturalny sposób, warto dodać do diety określone owoce i warzywa. Czerwona papryka jest jednym z jej najbogatszych źródeł, dostarczając około sto dziewięćdziesiąt miligramów na filiżankę, a jednocześnie ma niską zawartość węglowodanów, co czyni ją odpowiednią dla diabetyków. Gujawa zawiera ponad sto dwadzieścia pięć miligramów w jednym owocu, a zawarty w niej błonnik pomaga zmniejszyć wchłanianie cukru. Kiwi to kolejny owoc o silnym działaniu, zawierający siedemdziesiąt jeden miligramów w jednym owocu, a także potas, który pomaga regulować ciśnienie krwi. Truskawki, zawierające osiemdziesiąt pięć miligramów w jednej filiżance, dostarczają antocyjanów, które również wspomagają kontrolę poziomu glukozy. Wreszcie brokuły zawierające osiemdziesiąt jeden miligramów w jednej filiżance po ugotowaniu dostarczają błonnika, przeciwutleniaczy i związków stabilizujących poziom cukru we krwi. Gdy te produkty nie wystarczają, suplementy pomagają wypełnić lukę. Tabletki zawierające naturalną witaminę C w dawce pięćset miligramów są powszechnie dostępne i pozwalają na przyjmowanie mniejszych dawek kilka razy dziennie, co zapewnia lepsze wchłanianie. Awaryjne opakowania zawierające tysiąc miligramów w saszetkach rozpuszczają się w wodzie i są szybko wchłaniane, szczególnie w sytuacjach stresowych lub podczas choroby. Teraz tabletki do żucia Food C pięćset stanowią smaczną opcję o niskiej dawce, idealną do podzielenia na kilka porcji w ciągu dnia. Osoby chore na cukrzycę powinny pamiętać, że witamina C jest rozpuszczalna w wodzie, dlatego należy ją przyjmować codziennie, a najlepiej wchłania się ona podczas posiłków. Jednak zbyt duże dawki mogą być niebezpieczne. Wysokie dawki, zwłaszcza powyżej dwóch tysięcy miligramów dziennie, mogą powodować nudności, skurcze brzucha, biegunkę, a w rzadkich przypadkach kamienie nerkowe, zwłaszcza u osób z już osłabioną czynnością nerek. Ponieważ witamina C zwiększa wchłanianie żelaza, może być niebezpieczna dla diabetyków z nadmiarem żelaza, na przykład z hemochromatozą. Nie należy również przyjmować dużych dawek witaminy C, myśląc, że jest to szybkie rozwiązanie. Jej działanie narasta stopniowo przy codziennym stosowaniu. Częstym błędem jest nieświadome spożywanie zbyt dużej ilości witaminy C, zarówno w pożywieniu, jak i suplementach. Dlatego zawsze sprawdzaj etykiety i staraj się zachować równowagę. Teraz, gdy znasz już trzy najważniejsze witaminy, które każdy cukrzyk powinien przyjmować, aby zachować siłę i zdrowie, czas odkryć trzy witaminy, które mogą być dla ciebie szkodliwe.
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć dzwonek, aby być na bieżąco z najlepszymi i najbezpieczniejszymi poradami dotyczącymi cukrzycy. Po pierwsze, witamina E. Witamina E jest często chwalona za swoje właściwości przeciwutleniające, ale dla osób z cukrzycą nie zawsze jest bezpiecznym wyborem, zwłaszcza w postaci suplementów. Zalecane dzienne spożycie wynosi zaledwie piętnaście miligramów i najlepiej jest je pokrywać z pożywieniem. Przyjmowana w dużych dawkach, zwłaszcza powyżej czterystu jednostek międzynarodowych, witamina E może w rzeczywistości przynieść więcej szkody niż pożytku osobom z cukrzycą. Może wydawać się nieszkodliwa, ale ta witamina rozpuszczalna w tłuszczach gromadzi się w organizmie i zaczyna po cichu zakłócać kluczowe funkcje, takie jak krzepnięcie krwi, regulacja ciśnienia krwi i przekazywanie sygnałów insulinowych u diabetyków, którzy już są narażeni na wysokie ryzyko chorób serca, udaru mózgu i uszkodzenia nerwów. To poważny sygnał ostrzegawczy. Kilka badań wykazało, że wysokie dawki suplementów witaminy E mogą zwiększać ryzyko niewydolności serca i udaru krwotocznego, zwłaszcza u osób, które już mają powikłania naczyniowe związane z cukrzycą. Osoby chore na cukrzycę, które stosują leki rozrzedzające krew lub mają niekontrolowane nadciśnienie, mogą być bardziej narażone, ponieważ nadmiar witaminy E może zbytnio rozrzedzać krew, prowadząc do krwawień wewnętrznych lub pogorszenia stanu nerek. Witamina E zakłóca również działanie witaminy K, niezbędnego składnika odżywczego odpowiedzialnego za krzepnięcie krwi, potęgując problem, dopóki nie dojdzie do niebezpiecznych komplikacji. Witamina E nie obniża znacząco poziomu H B A jeden C, a spożywana w dużych dawkach może nawet osłabiać wrażliwość na insulinę, co oznacza, że zamiast poprawiać insulinooporność, może ją pogłębiać. Zakłóca również równowagę między innymi przeciwutleniaczami, takimi jak witamina C i selen, zmniejszając zdolność organizmu do skutecznego radzenia sobie ze stresem oksydacyjnym. Kiedy równowaga ta zostaje zachwiana, ochronne działanie na komórki nerwowe, drobne naczynia krwionośne i filtry nerkowe może przynieść odwrotny skutek, przyspieszając powikłania, takie jak neuropatia i neuropatia, zamiast im zapobiegać. Co jest bezpieczniejsze? Trzymaj się naturalnych źródeł pochodzenia spożywczego, które uwalniają witaminę E w sposób łagodny i w bezpiecznych ilościach. Łyżka oliwy z oliwek dostarcza około jeden przecinek dziewięć miligrama. Migdały zawierają siedem przecinek trzy miligrama na uncję, a nasiona słonecznika siedem przecinek cztery miligrama na uncję. Przedawkowanie tych produktów jest znacznie mniej prawdopodobne. Organizm wchłania i przetwarza witaminę E pochodzącą z pożywienia w harmonii z innymi składnikami odżywczymi, wspierając zdrowie serca, ochronę nerwów, a nawet wzrok bez powodowania toksycznej nierównowagi. W przypadku diabetyków największym błędem jest założenie, że im więcej, tym lepiej.
Codzienne przyjmowanie tabletek z witaminą E, zwłaszcza bez jej niedoboru, może po cichu zaburzyć równowagę organizmu niezbędną do walki z wysokim poziomem cukru we krwi i stanami zapalnymi. Rozsądnie jest unikać suplementów, chyba że są przepisane przez lekarza, i zamiast tego wybierać pełnowartościowe produkty spożywcze, które w naturalny sposób wspierają zdrowie bez ukrytych zagrożeń. Po drugie, witamina B trzy. Witamina B trzy, znana również jako niacyna, jest znana ze swojej roli w produkcji energii i regulacji poziomu cholesterolu. Jednak dla diabetyków, zwłaszcza tych z niestabilnym poziomem cukru we krwi, witamina ta może po cichu stać się przyczyną poważnych powikłań. Chociaż pomaga obniżyć poziom cholesterolu L D L i podwyższyć poziom H D L, badania wykazały, że wysokie dawki niacyny mogą znacznie podwyższyć poziom cukru we krwi na czczo, zwiększyć poziom glukozy po posiłkach i pogorszyć insulinooporność. Jest to szczególnie ryzykowne dla diabetyków typu dwa, którzy już borykają się z dysfunkcją komórek beta, w wyniku której trzustka ma trudności z zaspokojeniem zapotrzebowania na glukozę. Nawet dawki powyżej dwustu pięćdziesięciu miligramów dziennie, często stosowane w leczeniu cholesterolu, są związane z podwyższonym poziomem H B A jeden C, co utrudnia długotrwałą kontrolę poziomu cukru we krwi. Oznacza to, że witamina przeznaczona do wspierania zdrowia serca może ostatecznie osłabić regulację glukozy i niepostrzeżenie zwiększyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych u diabetyków. Jednym z mniej znanych skutków nadmiernego spożycia niacyny jest jej wpływ na wydzielanie glukozy przez wątrobę. Duże ilości stymulują wątrobę do uwalniania zgromadzonej glukozy do krwiobiegu, powodując gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi nawet na czczo. Jest to szczególnie niebezpieczne w nocy lub wczesnym rankiem, kiedy poziom cukru we krwi powinien być stabilny. Kolejne ukryte zagrożenie wynika z tego, jak niacyna zmienia poziom adiponektyny w organizmie, hormonu poprawiającego wrażliwość na insulinę. Wysokie dawki obniżają poziom adiponektyny, zmniejszając wrażliwość komórek na insulinę, co powoduje, że organizm wytwarza więcej insuliny, aby poradzić sobie z tym samym obciążeniem glukozą. Z czasem powoduje to dodatkowe obciążenie trzustki, co prowadzi do szybszego rozwoju cukrzycy i większej zależności od leków. U diabetyków z neuropatią cukrzycową niacyna może nasilać objawy, takie jak pieczenie, drętwienie i mrowienie. Może również wpływać na mikrokrążenie w nerwach, spowalniając gojenie i zwiększając ryzyko przewlekłego uszkodzenia nerwów. Jeśli chodzi o czynność nerek, niacyna może podwyższać poziom kreatyniny w surowicy i pogarszać stężenie albuminy, zwłaszcza w połączeniu z innymi lekami, takimi jak metformina lub leki na nadciśnienie. Nadmierne spożycie może również uszkodzić wątrobę, a długotrwałe stosowanie dużych dawek powoduje podwyższenie aktywności enzymów wątrobowych, zmęczenie, a nawet objawy podobne do zapalenia wątroby.
Osoby chore na cukrzycę przyjmujące wiele leków są szczególnie narażone, ponieważ niacyna wpływa na metabolizm leków, zmieniając działanie insuliny lub leków obniżających poziom glukozy. Suplementy niacyny, zwłaszcza w postaci o przedłużonym uwalnianiu, nie powinny być nigdy przyjmowane bez nadzoru, a nawet wzbogacanie żywności powinno być dokładnie monitorowane. Większość diabetyków otrzymuje wystarczającą ilość niacyny z naturalnych źródeł, takich jak drób, rośliny strączkowe i produkty pełnoziarniste. Prawdziwe niebezpieczeństwo polega na założeniu, że jest ona nieszkodliwa, podczas gdy dostępne bez recepty megadawki mogą w sposób niezauważalny pogorszyć problemy, które diabetycy próbują rozwiązać. Niestabilny poziom cukru we krwi, uszkodzenia nerwów, przeciążenie nerek i obciążenie serca. Witamina A. Witamina A może wydawać się nieszkodliwym składnikiem odżywczym, ale dla diabetyków może po cichu pogarszać kontrolę poziomu cukru we krwi i uszkadzać ważne narządy, jeśli nie jest stosowana ostrożnie. Zalecane dzienne spożycie wynosi siedemset mikrogramów dla kobiet i dziewięćset mikrogramów dla mężczyzn. Jednak przekroczenie tej dawki, zwłaszcza poprzez suplementy lub wzbogacone produkty spożywcze, może przynieść odwrotny skutek. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że witamina A jest rozpuszczalna w tłuszczach. Nadmiar jest więc magazynowany w wątrobie, a nie wydalany jak witaminy rozpuszczalne w wodzie. Nagromadzenie witaminy A powoduje cichy wzrost insulinooporności, co oznacza, że ta sama insulina staje się mniej skuteczna w obniżaniu poziomu cukru we krwi. Prowadzi to do częstszych skoków poziomu glukozy po posiłkach, wzrostu poziomu cukru we krwi na czczo i niebezpiecznego wzrostu H B A jeden C, co jest sygnałem ostrzegawczym długotrwałych powikłań. To, co sprawia, że witamina A jest niebezpieczna dla diabetyków, to jej wpływ na funkcjonowanie trzustki. Wykazano, że duże dawki, zwłaszcza w postaci retinolu, zaburzają wydzielanie insuliny stymulowane glukozą, osłabiając naturalną zdolność organizmu do reagowania na wzrost poziomu cukru we krwi. Z czasem przyczynia się to do przewlekłej dysfunkcji insuliny. Na tym szkody nie kończą się. Nadmiar witaminy A może również zwiększać peroksydację lipidów w komórkach, co jest szkodliwe dla nerwów. Dla osób już zagrożonych neuropatią cukrzycową oznacza to nasilenie bólu nerwowego, spowolnienie gojenia i słabe krążenie w dłoniach i stopach. Nerki, które ciężko pracują, aby wypłukać cukier z krwi i filtrować odpady, również stają się podatne na uszkodzenia, zwłaszcza że toksyczność witaminy A obciąża kanaliki nerkowe, zwiększając ryzyko wycieku białka i przyspieszając rozwój neuropatii cukrzycowej.
Nawet serce jest narażone. Podwyższony poziom witaminy A może podwyższać poziom trójglicerydów, rodzaju tłuszczu we krwi związanego z chorobami serca. Osoby chore na cukrzycę są już dwukrotnie bardziej narażone na zdarzenia sercowo-naczyniowe, a nadmiar witaminy A dodatkowo zwiększa to ryzyko, powodując zmniejszenie elastyczności naczyń krwionośnych, ograniczenie dostarczania tlenu i stan zapalny ścian tętnic. Problem polega na tym, że skutki te są powolne i niezauważalne. Osoba może nie odczuwać żadnych dolegliwości przez wiele miesięcy, ale pod powierzchnią skóry następują zmiany. Niektórzy błędnie zakładają, że im więcej, tym lepiej i przyjmują duże dawki suplementów wraz z wzbogaconymi produktami spożywczymi, takimi jak płatki śniadaniowe i nabiał. Jedna porcja wzbogaconego mleka może zawierać sto pięćdziesiąt mikrogramów. Płatki śniadaniowe dodają dwieście do trzystu mikrogramów, a multiwitaminy mogą z łatwością zawierać od siedmiuset do tysiąca mikrogramów, co powoduje, że całkowite spożycie znajduje się w strefie zagrożenia. Nawet wątroba, naturalne źródło witaminy A, zawiera ponad sześć tysięcy pięćset mikrogramów w porcji trzydziestu gramów, co może powodować ostre zatrucie, jeśli jest spożywana regularnie. Nadmierne spożycie może prowadzić do niewyraźnego widzenia, bólu stawów, obrzęku wątroby, łamliwości kości, a u diabetyków problemy te mogą stać się trudniejsze do opanowania ze względu na już i tak wrażliwy metabolizm. Dla diabetyków bezpieczniejszą drogą jest unikanie suplementów zawierających duże dawki retinolu i skupienie się na pozyskiwaniu witaminy A z produktów bogatych w beta-karoten, który przekształca się w aktywną witaminę A tylko w razie potrzeby. Należą do nich marchew, słodka czerwona papryka, dynia, szpinak i dynia piżmowa. Wszystkie te produkty zapewniają korzyści bez ryzyka przedawkowania. Proces przemiany beta-karotenu jest regulowany przez organizm, co stanowi naturalny mechanizm bezpieczeństwa. Kluczem jest umiar i świadomość. Przed zażyciem jakiegokolwiek suplementu, zwłaszcza zawierającego witaminę A, diabetycy powinni sprawdzić całkowite dzienne spożycie i skonsultować się z lekarzem. Ten jeden składnik odżywczy, jeśli zostanie zignorowany, może niepostrzeżenie wpłynąć na kontrolę poziomu cukru we krwi i zwiększyć ryzyko poważnych powikłań. Jeśli ten film pomógł Ci dokonać mądrzejszych wyborów, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować. Twoje wsparcie pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tych ratujących życie informacji. Pamiętaj, że Twoje zdrowie leży w Twoich rękach. Bądź na bieżąco, bądź konsekwentny i bądź silny. Do zobaczenia w następnym filmie.